Partnerem odcinka jest Liocat. Link w opisie. Witam w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. We wcale niepodrobionej ankiecie, która jak sami widzicie podpisana jest jako legit, wygrał mnich Gyatso. Kuvira miała znów pecha. Może uda jej się następnym razem. W każdym razie dzisiaj dowiecie się, kim był zastępczy ojciec Aanga, który nauczył go praktycznie wszystkiego o magii powietrza oraz zaraził pozytywnym patrzeniem na cały świat. Usiądźcie, zróbcie sobie kawkę, herbatkę i zapraszam do oglądania. Mnich Gyatso, strażnik, mentor oraz zastępczy ojciec Aanga, był niezwykłą postacią. Zasiadał w Radzie Starszych Południowej Świątyni Powietrza oraz niejednokrotnie Aang określał go mianem najlepszego maga powietrza swoich czasów. Znany był ze swojego poczucia humoru, a także ogromnej życzliwości. Nie dziwię się naszemu młodemu awatarowi, czemu go uwielbiał. Oprócz treningów, Gyatso zawsze znalazł dla Aanga czas na śmieszne gry, zabawy czy grę w Paisho. Ale jak wyglądała jego historia? Otóż jak każdy mag powietrza, już jako niemowlak został oddany pod opiekę mistrzów, aby się szkolić w sztuce i filozofii nomadów powietrza. W czasie swojej młodości zaprzyjaźnia się z samym Roko, który podczas swojej wędrówki po świecie w celu nauki czterech żywiołów spotyka właśnie Gyatso. Razem nie stronią od wygłupów, co skutkuje kilkoma śmiesznymi wypadkami, w których uczestniczy właśnie ta dwójka. Wiele osób twierdzi, że ta przyjaźń przetrwała reinkarnację i objawiła się w samym Aangu, dodatkowo ją zacieśniając. Mając 16 lat, mnich Gyatso osiągnął tytuł mistrza, przez co otrzymuje swoje tatuaże. 12 lat po śmierci Roko, w czasie szkolenia Aanga, dowiaduje się, że to właśnie jego podopieczny jest następnym awatarem. W tym czasie widocznym było zbrojenie narodu ognia, jakby ten szykował się do wojny, co niestety okazało się smutną prawdą. Dlatego Rada Starszych zdecydowała, aby Aang dokończył swoje szkolenie we wschodniej świątyni powietrza, aby odseparować go od ukochanego mistrza, gdyż wedle starszyzny głęboko zakorzeniona więź z awatarem przysłaniała Gyatso prawdziwy cel figury obrońcy pokoju. Jak już wiemy, Aangowi nie spodobała się ta decyzja. Zostawia list pożegnalny dla Gyatso i porzuca południową świątynię w złości. Trafia na huragan i wraz z Appą ląduje zamrożony w górze lodowej na całe 100 lat. Od tego momentu Gyatso już nigdy nie zobaczył Aanga. Zaraz po tym smutnym wydarzeniu Naród Ognia przypuścił zmasowany atak jednocześnie na wszystkie świątynie powietrza podczas pierwszego przelotu komety Sozina, przyczyniając się do całkowitej zagłady nomadów powietrza. Wtedy również poniósł śmierć sam Gyatso, jednak pociągawszy za sobą wielu magów ognia do grobu. Wiemy to, gdyż obok jego szczątek porozrzucanych jest wiele kości ognistych najeźdźców. Tak też kończy się historia najlepszego przyjaciela, nauczyciela oraz zastępczego ojca Aanga, wielkiego mnicha Gyatso.
Przez cały okres swej podróży po zobaczeniu swojego martwego mistrza, Aang ciągle miał poczucie winy, gdyż zostawił swój lud wtedy, gdy ten go najbardziej potrzebował. Jednak musimy patrzeć na całą sytuację przez pryzmat tego, że gdyby nie ucieczka Aanga, ten zostałby najprawdopodobniej schwytany i zabity, gdyż atak nastąpił szybciej niż wszyscy sądzili, przez co Aang nie odbył odpowiedniego treningu. Podsumowując, mnich Gyatso był wspaniałą postacią, przyjaźnił się z aż dwoma awatarami. Wpierw z Roku, a następnie z Aangiem. Wiecie też, że Guru Pathik napomniał, iż znał osobiście Gyatso oraz również łączyła ich przyjaźń? Potrafił również rozbawić, czy to podczas oczywistego oszukiwania w Paisho, czy rzucając na wielką i poważną radę starszych owocowe ciasta. Chciałbym kiedyś, aby zrobili komiks lub poboczny serial o jego przygodach, gdyż wydaje się, że przez całe swoje życie przeszedł o wiele więcej niż to, co oficjalnie o nim wiemy. No i na koniec oczywiście ciekawostki o nim. Gyatso był jedynym nauczycielem magii Aanga, który nie należał do jego drużyny. Gyatso był pierwszą znaną osobą, która trenowała dwóch awatarów, drugą była Katara. Pośród 1000 ofiar ludobójstwa nomadów powietrza przedstawiono szczątki tylko jednego, właśnie Gyatso, który był pokazany jedyny w całej serii. Z początku sądzono, że magowie powietrza byli całkowicie przeciwni zabijaniu, jednak pokonani magowie ognia naokoło szkieletu Gyatso zdają się temu zaprzeczać. Wiecie, kto był jeszcze magiem powietrza i miał na swoim koncie potwierdzone ofiary śmiertelne? Zahir. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że dobrze wam przedstawiłem, kim był mnich Gyatso. A co wy myślicie o tej postaci? Chcielibyście takiego przyjaciela? Piszcie! Zapraszam do subskrybowania kanału wraz z dzwoneczkiem, aby nie przegapić tego typu materiałów. Uzupełniajcie też ankietę wyboru tematów. Link w opisie. Ja się z wami w takim razie żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Na razie! Losowa ciekawostka czeka także i tu. We wczesnych zamysłach i planach Momo miał być przedstawiony jako reinkarnacja Gyatso. Pomysł jednak porzucono i go nigdy nie użyto.